Jedz Nie będę Będziesz Co to wszystko znaczy? Duchemin Kto taki? Restauracja pod Pasikonikiem Pamiętasz? Kuchnia włoska, co wieczór komplet A ty mi zabrałeś dwie gwiazdki Teraz sobie przypominasz? Zrujnowałeś mnie. Jedz. Niedobre, co? Nawet bardzo niedobre. Teraz jestem tylko kierownikiem i co wieczór podaję ludziom jakieś paskudztwa. Pod pasikonikiem robił pan to samo. Owszem, ale sam je przyrządzałem. A tutaj nie? Nie. Wszystko dostaję z fabryki szefa. Skończyłeś? Tak, było pyszne. Siadaj. Musisz spróbować wszystkiego. Mamy ślimaki. Gina, podaj panu. Nie będę jadł. No już, szybciutko. Wiem, że niedobre. No, jeszcze trochę. Obrzydliwe, prawda? Gina Ostrygi. Są tylko trzy. Jakiś klient zostawił je na talerzu. No, proszę. Co się stało? Jakie to śliczne! <grywa> <Uu, grywa> Czy one, aby na pewno są świeże? Nie, ale są tylko trzy. Dalej, casule. Bigos.

nie da się do tego przyzwyczaić. A trzeba, bo już niedługo będzie tylko to. Teraz trochę deseru. Tylko troszeczkę. Musisz. Zjeść wszystko, co jest w tej kuchni. Wszystko. Co teraz? Jedziemy dalej, czy wracamy do Paryża? Jutro pomyślimy. Pani tutaj? Byłam na widowni. Mam nadzieję, że to nie pani mu powiedziała. Nie, przysięgam. O niczym nie wiedziałam. To wszystko pana? Mniej więcej. Nie potrzebuje pan sekretarki? Nie mamy pieniędzy. Ojciec nie będzie nas już utrzymywać. Nie zadres pana. Na co pan czeka? Nie mogę wrócić do hotelu. Ojciec mnie wyrzucił. Chodźmy do mnie. Do pani? Do mojego pokoju. Niech pan się nie boi, nic się nie stanie. Po koleżeńsku. Tylko cicho nie chciałbym wpaść na ojca. Tato, co się stało? Co ci jest? Gérard. Do szpitala? Nie macie pojęcia. Henryku, nie tak szybko. W ten sposób szybciej dojdziemy. On miał karabin. Zjadłem wszystko. Gérard, nie opuszczaj mnie. Przecież sam mnie wyrzuciłeś. Zaczekaj do wydania przewodnika. Dobrze, nie ma sprawy. Potem możesz mnie znów wyrzucić. Musi pan coś zjeść. Widzi pan, jakie dobre rzeczy. Później. Dam panu zastrzyk na pobudzenie apetytu. Żadnych zastrzyków, wykluczone. Lekarz mi obiecał. On sam nie zalecił. Kłamstwo, nie cierpię zastrzyków. Widzę, że już Ci lepiej. I jeszcze tylko jeden. Spróbuj. Co to jest? Wołowina. Jaki ma smak? Smak wołowiny. To jest fasolka. Jak smakuje? Jak fasolka. Masz tu adres restauracji, zamówisz to wszystko. Mam to zjeść? Masz to sprowadzić tutaj. Dla kogo? Dla mnie. Znalazłem go, panie dyrektorze. Nareszcie. Na Gdzie on jest? W szpitalu. Co tam robi? Leczy się, panie dyrektorze. Z czego? Tego nie wiem. To niech pan się dowie. W jaki sposób? Nie mam pojęcia. Niech pan coś wymyśli. Znam te dania na pamięć, wiem skąd pochodzą, próbowałem ich dziesiątki razy. Daj mi któryś z nich do skosztowania i nic nie mów. Usta. Ręka. Jeszcze piwa. Ręka. Straciłem smak. Nic nie czuję. Zupełnie jakbym jadł watę i popijał wodą. Potrafiłem rozpoznać każdy składnik dania, a teraz nic. Jakie to były zastrzyki? Te, które pan przepisał. Tragedia, doktorze, straciłem smak. Jem rybę i nic nie czuję. Jem mięso, też nic. Piję wino, smakuje jak woda. Co mi jest, proszę mi powiedzieć. Agnozja. Co to takiego? Greckie agnozis, czyli smak z przedrostkiem przeczącym. Całkowity lub częściowy zanik zmysłu smaku. To może długo potrwać. Co za tragedia. Poddamy pana energicznej kuracji. Jutro mam się spotkać przed kamerami z Tricatelem. Potem ceremonia przyjęcia do Akademii Francuskiej. A tu nagle okaże się, że Charles Duchemin, książę gastronomów, wydawca najsłynniejszego przewodnika na świecie, stracił smak. Ludzie pękną ze śmiechu. Agnozja. Cierpi na agnozję. Ma coś z przedrostkiem. A agnozis to po grecku smak. Utrata smaku. No tak, utrata smaku. To po grecku. Co? Duchemin stracił smak? Nie czuje tego, co jej pije. Agnozja. Jest pan pewien? Przed chwilą go widziałem. Jest zdruzgotany. Boi się, że sprawa się wyda. Duchemin stracił smak. I nie chcę, żeby to się wydało.